Choroby zapalne jelit, wrzodziejące zapalenie jelita grubego oraz choroba Leśniowskiego-Crohna. Część pierwsza. Definicje i podstawy patofizjologii. Choroby zapalne jelit obejmują przewlekłe, nawracające schorzenia przewodu pokarmowego, w których dochodzi do nieprawidłowej reakcji układu odpornościowego na antygeny jelitowe. Najważniejsze jednostki to wrzodziejące zapalenie jelita grubego, w skrócie W Z J G, oraz choroba Leśniowskiego-Crohna, w skrócie C H L C. Patogeneza obejmuje współdziałanie czynników genetycznych, środowiskowych, immunologicznych oraz mikrobioty jelitowej. Istotną rolę odgrywa defekt bariery śluzówkowej, nadaktywność limfocytów T oraz produkcja cytokin prozapalnych. Część druga. Wrzodziejące zapalenie jelita grubego. Wrzodziejące zapalenie jelita grubego to przewlekły proces zapalny obejmujący wyłącznie błonę śluzową jelita grubego, zaczynający się od odbytnicy i szerzący się ciągle w kierunku proksymalnym. Postacie kliniczne. Proctitis ograniczone do odbytnicy. Lewostronne, do zgięcia śledzionowego. Pancolitis obejmuje całe jelito grube. Objawy. Biegunki z domieszką śluzu i krwi. Parcia naglące. Ból w lewym dolnym kwadrancie. Uczucie niepełnego wypróżnienia. Utrata masy ciała w cięższych postaciach. Powikłania miejscowe. Megacolon toxicum. Perforacja jelita. Krwawienia masywne. Ryzyko raka jelita grubego wzrasta wraz z czasem trwania choroby. Powikłania pozajelitowe. Zapalenie stawów. Pierwotne stwardniające zapalenie dróg żółciowych. Zapalenie spojówek. Rumień guzowaty. Zapalne zmiany skórne. Diagnostyka. Kolonoskopia z pobraniem wycinków, podstawowe badanie. Badania laboratoryjne, anemia, podwyższone O P, C R P, hipoalbuminemia. Kalprotektyna w kale, marker aktywności zapalnej. Klasyfikacja aktywności, skala Truelowea i Witsa. Łagodna postać, mniej niż cztery wypróżnienia dziennie. Umiarkowana, do sześciu wypróżnień. Ciężka, ponad sześć wypróżnień, gorączka, tachykardia, anemia. Leczenie. Aminosalicylany, mesalazyna doustna i doodbytnicza. Glikokortykosteroidy, w zaostrzeniach. Leki immunosupresyjne, azatiopryna, merkaptopuryna. Leki biologiczne, infliximab, adalimumab, vedolizumab. Chirurgia, kolektomia w ciężkich postaciach opornych na leczenie. Część trzecia. Choroba Leśniowskiego-Crohna. Choroba Leśniowskiego-Crohna to nieswoiste zapalenie przewodu pokarmowego o pełnościennej lokalizacji zapalenia, obejmujące dowolny odcinek od jamy ustnej do odbytu. Najczęstsze lokalizacje: jelito kręte i kątnica, jelito cienkie, odbytnica i okolice odbytu. Objawy: Biegunki. Bóle brzucha. Utrata masy ciała. Gorączka. Przetoki okołoodbytnicze. Niedrożności i bóle kolkowe. Powikłania. Przetoki i ropnie okołoodbytnicze. Zwężenia jelitowe. Niedrożność. Kamica żółciowa. Osteoporoza. Niedobory żywieniowe, witaminy B dwanaście, kwasu foliowego, żelaza. Diagnostyka. Kolonoskopia z oceną końcowego odcinka jelita krętego. Badania obrazowe, enterografia M R, T K jamy brzusznej. Badania laboratoryjne, anemia, leukocytoza C R P, hipoalbuminemia. Leczenie. Aminosalicylany, mniej skuteczne niż w W Z J G. Glikokortykosteroidy, w zaostrzeniach. Azatiopryna, sześć merkaptopuryna, leki podtrzymujące remisję. Metotreksat, szczególnie w zmianach cienkiego jelita. Leki biologiczne, infliximab, adalimumab, ustekinumab. Chirurgia, w przypadkach przetok, zwężeń, ropni. Część czwarta. Porównanie wrzodziejącego zapalenia jelita grubego i choroby Leśniowskiego-Crohna. Wrzodziejące zapalenie jelita grubego. Lokalizacja, tylko jelito grube. Przebieg ciągły od odbytnicy. Zmiany śluzówkowe. Krwiste biegunki. Duże ryzyko raka jelita grubego przy długotrwałym przebiegu. Częstsze współistnienie pierwotnego stwardniającego zapalenia dróg żółciowych. Choroba Leśniowskiego-Crohna. Lokalizacja, cały przewód pokarmowy. Przebieg odcinkowy z segmentami zdrowej błony. Pełnościenne zapalenie. Przetoki, zwężenia, nie. Rzadsze powikłania nowotworowe. Dużo częstsze przetoki okołoodbytnicze. Z punktu widzenia egzaminacyjnego. W Z J G, mesalazyna jako lek podstawowy. C H L C, leki biologiczne i immunosupresyjne dominują. Megacolon toxicum, powikłanie charakterystyczne dla W Z J G. Przetoki okołoodbytnicze, patognomoniczne dla C H L C. Jeśli podoba Ci się ten podcast i chcesz być na bieżąco z kolejnymi odcinkami, zasubskrybuj nasz kanał. Twoje wsparcie pomaga nam tworzyć jeszcze lepsze materiały edukacyjne dla lekarzy.